Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Ho, ho, ho! Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Mogę chyba dzisiaj zacząć już taki mały eventowy maraton na YouTubie w moim wykonaniu, czyli trochę świątecznych filmików. Wiecie co, dzisiaj stwierdziłem, że jeszcze muszę zrobić kilka rzeczy i po prostu zabrakło mi trochę czasu od poranku. On miał być rano, żebyście mieli, wiecie, taki świeży, szybki, lekki filmik, ale no niestety tutaj w ogóle myślałem, że mam skarpetki, okazało się, że nie mam. I sorry, że w ogóle dopiero teraz ten filmik go oglądacie. On powinien być rano, tylko że no, musiałem jeszcze na zakupy skoczyć, jakiś prezent kupić, bo zabrakło mi jeszcze dwóch takich do dokupienia. Tak, pewnie większość powie z was coś w stylu: no ta hajs z YouTube'a się zgadza, to prezenty kupuję. No, no, no. No jasne, że tak. Nie no, oczywiście, wiecie, żartuję, że no, jakbym musiał chyba cały rok odkładać, żeby na te prezenty mieć. No, ale tak to myślę, że tutaj prezentowo w Metinie, w grze, jest dosyć znośnie. Powiem wam, że mam już dwa bony w tym kościopłytowym. Jeszcze trochę i będę mógł go zacząć wreszcie ulepszać. A tombola to tombola, to jest w ogóle nie na moje nerwy. Już w pewnym momencie stwierdziłem, że nawet mi się nie chciało logować, jak był tam złoty diabeł, bo i tak bym go nie wylosował. Więc wiecie. A powiem wam tak, dzisiaj jak byłem na tych zakupach, poszedłem sobie do galerii. Jak w pewnym momencie tak, no już byłem znudzony, nie wiedziałem, co wreszcie kupić. To sobie usiadłem, kupiłem sobie szejka i usiadłem na chwilę. Ludzie, to ja nie wiem, czy oni nie mieli żadnych prezentów, czy co, ale niektórzy to nosili jakieś dosłowne głupoty, jakieś wazony, jakieś inne dziwne rzeczy pod tytułem jakiś posążek, kurczę, który na święta tylko będzie stał i tyle. To nie jest dobry, to nie jest udany prezent, tak mi się przynajmniej wydaje. A jak tam co wykupiliście swoim bliskim? Może coś ciekawego i może na drugi rok mi coś podpowiecie, co można kupić. Trzymajcie się ciepło i wesołych świąt, pa pa!